Prosto z Chiang Rai, akcja ratunkowa, gaszenia pożaru. Zobaczcie, zapaliły się kable przy domu i się po prostu ostro wszystko hajcuje. I to jest drewniany taki pal na górze, a tutaj zapaliły się kable. Jest kamera, megafony i tutaj ludzie z domu, z balkonu, zobaczcie, pomagają ugasić pożar. A tutaj nawet na dole się jeszcze pali. O kurczę. No dobra, ale gdzie jest straż pożarna? A tutaj facet stoi, zobaczcie, niby z ratownictwa i nic nie robi, nie wiem, duma nad sensem. O kurczę. I tutaj na dole się kabel pali, zobaczcie na tym znaku. Wow. Nie fajnie. O kurczę. A tam z boku widzicie ten taki niebieski, gdzie jest niebieska flaga? Gdzie jest... Okej, przyjechali ratownicy. Akcja pożarnicza. Zobaczcie, jeden pan, drugi, trzeci i będą działać.
Zobaczcie, tutaj panowie gaszą pożar, już prawie ugaszony. Na kablach tutaj nic nie widać, żeby coś się paliło. A tutaj dookoła ludzie stoją, kamerują, też jest policja. Także można powiedzieć, że dokładnie doszłam do centrum uwagi, kiedy się to wszystko zapaliło. Dobra, koniec. Można iść dalej. Ale jak spojrzycie dokładnie, tutaj są właśnie te domy, 7-Eleven i tak dalej. No to tam by się ten pożar nie dostał, ale po kablach to szło i tutaj już doszło właśnie na ulicę. Więc ten dom na rogu miałby niefajnie, bo tam jest jakaś siatka, kwiaty, jakieś liście suche, więc ci ludzie mieliby zupełnie niefajnie. A tam, co mówiłam o tej fladze Tajlandii, gdzie jest właśnie ta niebieska nazwa, to tam też już się coś tam zaczęło zapalać, więc też by było niefajnie. Można powiedzieć, że niestety w Tajlandii takie kable nie są fajne.